Can you see I get it? Can you get it? Can you see I come and can you get it? Can you see I get it? Can you get it? Can you see I go?
Hej, ja się tak mega cieszę. Nie wiem, czy ten vlog już wleciał, ale no, no tak ten vlog, mówiłam na tym vlogu, że właśnie, że mam kwokę. No i właśnie w tą środę, czyli, że mówię którego, czyli siódmego lipca będą kurczętka. Mam taką dobrą do was po prostu informację, że jest stuprocentowe zalężenie, czyli wszystkie kurczętki, wszystkie jajka są po prostu zalężone. Ja się tak mega cieszę, mi tak serce biło. Niedawno teraz przyszłam właśnie z dworu i się o tym dowiedziałam, bo prześwietliłam te jajeczko wszystkie i są wszystkie zalężone. Jezu, nie umiem opanować moich emocji, po prostu nie mogę. Ja się tak mega cieszę, ja dawno tak, ja, ja bardzo czekałam na nie. I będzie właśnie dziewięć kurczaczków, jeżeli wszystkie się wyklują. No widzicie, ani jednego pustego jajeczka, taka dobra mamuśka jest. Z tej kwoki, że po prostu wszystkie są zalężone. Ja się tak cieszę i to w sumie chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Więc do następnego odcinka. Pa!